Posłuchaj, o czym mówiono na XII Kongresie Ochrony Informacji Niejawnych, Biznesowych i Danych Osobowych. Radio Top Secret zaprasza. Rekapitulacja wykładu na temat bezpieczeństwa informacji wygłoszona przez doktora habilitowanego nauk o bezpieczeństwie Sławomira Zalewskiego na XII Kongresie Ochrony Informacji Niejawnych, Biznesowych i Danych Osobowych. Szklarska Poręba, maj 2016 roku. Opracował Andrzej Mystek.
Bezpieczeństwo informacji to bardzo rozległa sfera i pozyskiwanie, i ochrona. Szeroko rozumiane bezpieczeństwo informacyjne obejmuje także całą cyberprzestrzeń. To jest tak rozległa sfera, gdzie trudno sformułować jakąś jednoznaczną ocenę, szczególnie kategoryczną, szczególnie tak, nie, niedobrze się dzieje, dobrze się dzieje. Myślę, że najłatwiej spojrzeć na bezpieczeństwo przez pryzmat systemu tworzonego przez państwo. Jeśli chodzi o informacje niejawne od roku 99, jeśli chodzi o ochronę danych osobowych, to są lata 2000. Jeśli chodzi o to, czym jest bezpieczeństwo informacji dla każdego obywatela, to dotyczy to jego danych, a więc tych, które on posiada jako dane osobowe, jest ich dysponentem, ale także w kontekście niebezpieczeństw, które na niego czyhają. Myślę, że warto taką odpowiedź na pytanie o bezpieczeństwo informacji zacząć od tego wymiaru jednostkowego. Obywatel ma dzisiaj dosyć dużo wyzwań. Przede wszystkim to wyzwanie dotyczące bezpieczeństwa własnych danych, które służą do komunikacji ze światem. Tutaj mówimy o danych identyfikujących wszystkich, więc nie tylko imię, nazwisko, numery IP komputera, wszystkich pozostałych urządzeń telekomunikacyjnych, ale mówimy także o danych, które są danymi, które określają jego sposób aktywności. A więc to, co robi większość dostawców usług internetowych, którzy pozycjonują człowieka, usługobiorcę i określają jego charakterystykę. Aby zapewnić bezpieczeństwo tym danym, trzeba wiedzieć, komu się je udostępnia i na jakich zasadach. Osobiście nie spotkałem nikogo, kto by prowadził taki wewnętrzny audyt udostępnienia własnych danych, a więc jesteśmy, można powiedzieć, niefrasobliwi. Inaczej, czy może gorzej jest, jeśli chodzi o korzystanie z usług instytucji finansowych.
Dla wygody bardzo często korzystamy z możliwości łączenia się z internetem za pomocą sieci Wi-Fi przypadkowych, nieznanych nam bliżej dostawców i administratorów. Dzieje się tak dlatego, że chcemy mieć po prostu aktualizację oprogramowania, dostęp do internetu, dostęp do usług pocztowych, do komunikacji. Niepostrzeżenie także korzystamy w tym samym czasie i w tym samym miejscu z usług instytucji finansowych, logując się za pomocą urządzeń przenośnych. Nie jest żadną tajemnicą, że tego rodzaju dostawcy nie mają zabezpieczeń na takim poziomie, które byłyby zabezpieczeniami odpowiednimi dla usług finansowych, a więc krótko mówiąc można utracić kontrolę nad własnymi zasobami finansowymi w bankach, logując się w przypadkowych miejscach, korzystając z przypadkowych sieci. W konsekwencji człowiek żyjący w tej przestrzeni chce korzystać z usług łatwiej, ale jednocześnie to łatwiej oznacza większe ryzyko. No i tu właśnie kłania się jeden z podstawowych elementów, czyli szacowanie ryzyka, które ma w każdym systemie bezpieczeństwa informacji, a każdy z nas wytwarza sobie w tym układzie własnych kontaktów taki swój własny system informacyjny i powinien na ten system nałożyć odpowiednie wymogi bezpieczeństwa i odpowiednie instrumenty, odpowiednie zabezpieczenia, tak aby ta komunikacja była maksymalnie bezpieczna. Oczywiście, jeśli ktoś nie operuje jakimiś poważnymi kwotami, no to jego ryzyko jest relatywnie mniejsze niż tych, którzy posiadają znaczące środki. I to jest taki wymiar jednostkowy tego bezpieczeństwa informacji, jeśli chodzi o ochronę zasobów. No dość powszechnie znany, ale w tym sensie znany, że ludzie mają świadomość, że tak jest, ale niewiele osób stosuje zabezpieczenia, które są istotne. Kwestia pozyskiwania informacji i przetwarzania informacji, także w wydaniu jednostkowym. Pozyskujemy informacje, które nam są potrzebne do zrealizowania naszych celów indywidualnych. To pozyskiwanie odbywa się w warunkach, w których jesteśmy zdani na różnego rodzaju usługodawców, którzy bardzo często kanalizują, czyli sami wybierają zasób, z którego możemy korzystać. Jest to i wygodne, ale jednocześnie jest to określone pozycjonowanie, z którego wynika, że wiemy tylko tyle, ile ktoś chce, abyśmy wiedzieli. Podjęcie wysiłku na rzecz pozyskiwania informacji w szerszym zakresie jest niestety już znacznie bardziej poważnym problemem, ponieważ wymaga czasu. Musimy badać, studiować różnorodne źródła, weryfikować wiarygodność różnorodnych usług informacyjnych, portali informacyjnych, odpowiadać sobie na proste pytanie, czy informacje podawane przez dane źródło są wiarygodne i dlaczego takie są. Czyli krótko mówiąc, jaki ktoś miałby mieć interes w dostarczaniu takiej informacji bez na przykład ograniczonego dostępu.
Jeśli dostęp jest ograniczony, to rozumiem, że ponosimy koszty i wtedy płacimy za informację. Wtedy rozumiem także, że wszyscy będą czytali umowy, które z reguły zawiera się z takim dostawcą, a więc jest tam również zawarta możliwość formułowania oczekiwań wobec dostawcy w kontekście usług informacyjnych. Znowu bardzo mało osób w tym zakresie ma świadomość, ale też rzadko, a nawet bardzo rzadko, podejmuje się próby na rzecz ukształtowania takiego programu edukacyjnego, szkoleniowego, który wyposażałby ludzi wchodzących na rynek wiedzy o różnych aspektach funkcjonowania społeczeństwa w wiedzę potrzebną do takiej analizy. A jest to w mojej ocenie niezbędne do funkcjonowania w nowoczesnym społeczeństwie. I to jest ten wymiar jednostkowy. Przechodząc dalej na poziom grup społecznych, przechodzimy na poziom instytucji typu stowarzyszenia. W dobie samoorganizującego się społeczeństwa są to instytucje o charakterze zbiorowym, które mają określone cele, określone interesy. Dzisiaj formą integracji może być integracja elektroniczna przez internet. Możemy się porozumiewać w czasie rzeczywistym, możemy konferować, wykonywać wspólne przedsięwzięcia, prowadzić narady, konferencje, szkolenia, wydawać, publikować, tworzyć dzieła artystyczne. I znowu dla całej tego typu działalności należy stworzyć cały kompleks bezpieczeństwa tej komunikacji, cały kompleks dystrybucji produktu finalnego, który jest owocem tej działalności. I w konsekwencji także bezpieczeństwa tego produktu. Nie ma nic bardziej dotkliwego dla autora dzieła czy wykonawcy, jak kradzież tego dzieła albo części tego dorobku. Bo są to sprawy trudne, wymagające ogromnego wysiłku. No i dalej to powinniśmy przejść na poziom państwa. No, na poziomie państwa mamy do czynienia z taką tendencją formalizacji zagadnień związanych z bezpieczeństwem informacji, z ochroną informacji. Wspomniane przeze mnie dwa obszary ochrony informacji niejawnych, ochrony danych osobowych, to wybrane dwa filary wyłączenia w ogólnej zasadzie dostępu do informacji publicznej, ale te dwa obszary wyłączeń mają pewne znaczenie. Pierwszy ze względu na interes państwa, drugi ze względu na interes obywatela. O tym drugim mówiłem. Co do interesu państwa, to myślę, że najlepszym podsumowaniem minionych lat jest stwierdzenie, że stosunkowo dobrze udało się zaprojektować system bezpieczeństwa informacji w państwie polskim, ochrony informacji niejawnych. Stosunkowo dobrze działa ten system.
jeśli chodzi o aparat wykonawczy. Tam, gdzie dochodzi incydentalnie do ujawnienia informacji niejawnych, to głównie wtedy, gdy dotyczy to zasobów istotnych z punktu widzenia doraźnego interesu politycznego, albo też z punktu widzenia określonych interesów partykularnych, jednostkowych, które mogą mieć, ale nie muszą wcale mieć związek z polityką jako taką. Częściej z interesem identyfikowanym ekonomicznie, który dalej pozostaje w związku z polityką. W taki sposób można byłoby określić słabości i mankamenty tego systemu, ponieważ bardzo często wspomniane ujawnienia albo też podawanie do wiadomości publicznej informacji niejawnych nie jest niczym innym jak intencjonalnym działaniem politycznym i ono tak naprawdę zawsze, w każdej historycznej epoce miało miejsce. To władca decydował, co powie i komu powie ostatecznie. Dzisiaj tym władcą jest decydent, on ma charakter zbiorowy, instytucjonalny. Tam, gdzie jest określona koncepcja wykorzystania informacji niejawnych do aktywności politycznej, tam jest określona realizacja i konsekwencja w tej realizacji. Tyle tylko, że tam także powinna być odpowiedzialność. I tutaj, wydaje mi się, jest dość wyraźny problem, ponieważ gdyby urzędnik średniego szczebla czy niskiego szczebla przekazał komukolwiek informację oznaczoną jako informacja niejawna, poniósłby odpowiedzialność karną. Kiedy robi to państwo polskie w majestacie prawa, nikt takiej odpowiedzialności nie ponosi, mimo że szkody są. Myślę, że to jest znak czasu i przesłanka kryzysu tej formy sprawowania władzy. Być może tak. Sławomir Zalewski, doktor habilitowany nauk o bezpieczeństwie.
Montaż i opracowanie Andrzej Mystek.